Konfederacja ma nie dostać stanowiska wicemarszałka Sejmu. Czy to jest, czy to jest prawda, pani poseł? Czy pani uważa, że, że Konfederacja nie powinna mieć e, takiego stanowiska? Gdyby to zależało od pani, to rozumiem, że zgodnie z tą opinią pani by nie dawała stanowiska wicemarszałka klubowi Konfederacji.
Ja oczywiście musiałabym zobaczyć, kogoż to Konfederacja zamierza wskazać i tak jak każdą kandydaturę będziemy na sali sejmowej oceniać w głosowaniu.
Krzysztofa Bosaka, dlatego że wczoraj zapadły decyzje w gronie Konfederacji. Pani poseł, Krzysztofa Bosaka, już pani wie. I co, i co teraz?
No to jeżeli pyta mnie pani redaktor, czy ja bym zagłosowała za kandydaturą Krzysztofa Bosaka na wicemarszałka Sejmu, to nie, nie zagłosowałabym za tą kandydaturą.
Dobrze, dobrze. Pani posłanka Wielichowska teraz. Czy Konfederacja powinna mieć stanowisko wicemarszałka Sejmu?
Jeśli chodzi o moje zdanie, również nie.
Dlaczego?
Dlatego, że Konfederacja jest Konfederacją i
Rozumiem, ale czy zostali wybrani w demokratycznych wyborach? Niezależnie od tego...
tak, zostali, ale to na końcu będzie zależało od naszych, od stanowisk naszych klubów. My jesteśmy przed rozmową.
Nie, nie, bo ja...
Jeśli